Dzień dobry, Jan Piński. Witam na kanale Jan Piński Historia. Dzisiaj mamy 87. rocznicę śmierci Józefa Piłsudskiego. Bodajże najbardziej przereklamowaną postać w naszej historii. Człowieka, z którego robi się bohatera, niemalże zbawcę narodu, w sytuacji, gdy mowa jest o człowieku, który pozbawił Polskę niepodległości, która została wywalczona po 123 latach. To właśnie jego zamach stanu w 1926 roku doprowadził do wybrania rządów, które w sposób dyktatorski w 13 lat doprowadziły do tego, że Polska poniosła największą klęskę w swoich dziejach i straciła niepodległość na kolejne 50 lat, a wcześniej utraciła połowę terytorium, 6 milionów obywateli. Ogromne, przeogromne straty. Józef Piłsudski. Był człowiekiem rzeczywiście nietuzinkowym. Natomiast nie jest tak, jak się próbuje go przedstawiać, że to on doprowadził do odzyskania niepodległości. W 1918 roku Polska odzyskała niepodległość znacznie wcześniej niż to jest oficjalnie podawane, że 11 listopada. Za odzyskanie niepodległości odpowiadała Rada Regencyjna. Było to ciało powołane przez Zaborców Polski przez Austriaków i przez Niemców, którzy uznali konieczność powołania satelickiego państwa polskiego, oczywiście zależnego od nich, których, którego monarcha miał być wyznaczany przez nich. Natomiast do tego doszło i to właśnie te decyzje powołanie cała działalność Rady Regencyjnej. Która przez cały 2000, 1918 rok przygotowywała to niepodległość, zresztą ogłosiła ją znacznie wcześniej niż 11 listopada 1918 roku. Wówczas, kiedy Polska już była de facto państwem niepodległym, miała swoje wojsko, przejmowała administrację, Józef Piłsudski znajdował się w twierdzy w Magdeburgu. Trafił tam z powodu kryzysu przysięgowego. O co w tym wszystkim chodzi? Józef Piłsudski w 1914 roku był sprzymierzeńcem państw centralnych. Jego legiony maszerowały do Królestwa Polskiego, próbując wywołać kolejne powstanie. Gdyby wówczas w 1914 roku, w sierpniu, udało się Piłsudskiemu sprowokować wybuch powstania. To pierwsza wojna światowa nie doprowadziłaby do odzyskania przez Polskę niepodległości. Dlatego, że to właśnie długa, krwawa wojna, w wyniku której wszyscy wszyscy zaborcy Polski, zarówno Rosja, jak i Rosja przegrała z Niemcami. Niemcy przegrali z Zachodem, Austro Węgry przegrały z Zachodem. Wszyscy zaborcy Polski przegrali. Dlatego Polska mogła się odrodzić. Gdyby Piłsudskiemu się udało to, co planował, nie nastąpiłoby odrodzenia się państwa polskiego. W czasie tych lat wojny, gdy działał po stronie państw centralnych, pracował jako agent. Nie jest to rzecz tajna, aczkolwiek jest marginalizowana. Był agentem o pseudonimie Stefan II. Zachowały się jego materiały na ten temat, mocno czyszczone po tym, jak został samodzielnym władcą Polski. To był jeden z powodów, dla których Piłsudski sięgnął po władzę w 1926 roku. Była to chęć zawłaszczenia sobie historycznego dziedzictwa odzyskania niepodległości, a także wygrania słynnej wojny bolszewickiej. Do tego jeszcze za chwilę dojdziemy. W 1919-1920 -19, roku Józef Piłsudski miał pełnię władzy w Polsce i chociaż był wojskowym diletantem, uzurpował sobie prawo zarządzania armiami. To się skończyło tragicznie, bo doprowadziło do pojawienia się pod Warszawą wojsk bolszewickich. Ale zanim do tego dojdziemy, to jeszcze wątek wrócę, jak wylądował w twierdzy Magdeburgu. Otóż jego sojusznicy, Niemieccy i Austriaccy aresztowali go, ponieważ legiony polskie odmówiły złożenia przysięgi na wierność cesarzom. W tamtym czasie było już wiadome, że państwa centralne przegrywają wojnę. E, I część, ale nie wszyscy, z legionistów, właśnie tak jak Piłsudski i e, między innymi Sosnkowski, e, jego bliski współpracownik, e, Zostali aresztowani, trafili do więzienia. Dlaczego Niemcy wypuścili w listopadzie Piłsudskiego? Otóż wówczas liczyli na to, że Piłsudski odegra w Polsce rolę Lenina, czyli wróci do Polski, która właśnie ma już armię, ma rząd, przyjmuje administrację, zajmuje coraz to nowe terytoria, dawniej należące do państwa polskiego. Oni się wręcz jakoś dogadali z nim, to są oczywiście rzeczy, które nie są po polskiej stronie udokumentowane, że Piłsudski nie będzie dążył do odzyskania ziem zaboru pruskiego. I rzeczywiście Piłsudski koncentrował swoje wysiłki na wschodzie, lekceważąc pomorze, lekceważąc Wielkopolskę. Natomiast ich oba, w ogóle to była też taka historia, że 7 listopada 1918 roku powstał rząd w Lublinie z Ignacym Daszyńskim jako premierem i z Rydzem Śmigłym jako ówczesnym pułkownikiem, awansowanym potem nielegalnie, ale potem to zatwierdzono do stopnia generała, jako ministrem spraw wojskowych. I właśnie ten rząd, powołanie tego rządu było warunkiem wypuszczenia... E, z więzienia, z aresztu Piłsudskiego, bo ten rząd był właśnie w kontrze do Rady Regencyjnej i on miał aresztować generała Tadeusza Rozwadowskiego, to był ówczesny wódz Wojska Polskiego, wódz naczelny, który, którego Niemcy się bardzo bali, to był naj, jeden z najwyższych rangą austriackich generałów, Uważany za najlepszego dowódcę austriackiego w czasie I wojny światowej. I oni po prostu dogbili targu z Piłsudskim, że go oni wypuszczą właśnie za zrobienie rozróby. Rada Regencyjna wówczas ugięła się przed Piłsudskim po raz pierwszy, to je po, po po i po prostu oddała mu władzę w zamian, za... Nie, na, żeby nie doszło do rewolucji, żeby nie doszło do bratobójczej walki. Tutaj panowie schowali swoje ambicje, oddali dyletantowi. Władzę w kraju, po to, żeby nie robił rewolucji, po to, żeby nie było walki bratobójczej. To była pierwsza rzecz. I on tą władzę, zamiast właśnie skupić się na, na terenach, które Pols w Polsce mogliśmy wówczas bardzo szybko odzyskać, czyli właśnie Wielkopolska pomoże, planował wielką ofensywę i podbój Moskwy. Skończyło się to w ten sposób, że tą słynną wyprawą kijowską, która była o tyle głupia, i na to zwracali uwagę wszyscy zawodowi wojskowi, że miał niezabezpieczone skrzydło północne, tzw. bramę smoleńską. I było jasne, że jak Rosjanie uderzą przez bramę smoleńską, to wszystko, całe wojsko będzie musiało się po prostu na wyścigi cofać do linii Bugła, a jak się później okazało, do linii Wisły. I to było oczywiste, ale Piosocki uważał, że propagandowy efekt zajęcia Kijowa będzie miał większe znaczenie niż względy strategiczne. No, Wyszło jak wyszło. Kiedy wojska podeszły pod Warszawę, Piłsudski spanikował. Są ślady, że prowadził niejawne rozmowy z polskimi bolszewikami na temat jakiejś formy kolaboracji z nimi. On w ogóle zdezerterował z pola bitwy. Z samą bitwą warszawską nie miał nic wspólnego. Tą bitwę wygrał generał Tadeusz Rozwadowski, autor słynnego rozkazu, Piłsudski zawalił sprawę, bo oprócz dezercji, oprócz tego, zostawił swoją rezygnację, którą odzyskał w 1926 roku i polecił zniszczyć, zachowały się jej tylko odpisy. To była rezygnacja z funkcji naczelnego wodza i naczelnika państwa. Krótko mówiąc, tego dezercja, natomiast oprócz tego on nie, nie, do, nie dotarł do wojsk, które zostały mu przydzielone i o jeden dzień spóźnił zamykanie kotła, czym sporo armii rosyjskiej, bolszewickiej e, pozwolił ujść. No i następnie mieliśmy do czynienia z kilkoma latami, w których Piłsudski bardzo mocno próbował doprowadzić do przesilenia, które miałoby skutkować zamachami stanu. Są już mocne poszlaki, że już pierwsza próba zamachu stanu miała miejsce przy zabójstwie prezydenta Narutowicza. To już wtedy Piłsudski rozważał, aby sięgnąć zbrojnie po władzę. Wtedy się jeszcze uznał, że jest za słaby i się wycofał. Zrobił to w 1926 roku. I od tamtego czasu, przez te 13 lat, Polska była zarządzana fatalnie. I te 13 lat zadecydowało o tym, że Polska straciła niepodległość. Przez te 13 lat, Piłsudski mordował opozycjonistów. Odpowiada bezpośrednio za zamordowanie generała Władysława Zagórskiego, człowieka, który był jego bezpośrednim przełożonym wywiadzie austriackim i miał po prostu dokumenty dotyczące Stefana II. Najpierw go więziono bezprawnie ponad rok po zamachu majowym, następnie go wypuszczono i zamordowano. Ciała do dzisiaj nie odnaleziono. E... Oczywiście ludzie, którzy próbowali prowadzić śledztwa w tej sprawie, kończyli kariery. Było to jedno z bardziej obrzydliwych zbrodni. Są również mocne poszlaki, że zamordowano również bezprawnie prze, przetrzymywanego w więzieniu razem z generałem Zagórskim generała Tadeusza Rozwadowskiego. W tym wypadku motywem zbrodni była prosta zawiść. To generał Rozwadowski dowodził obroną Warszawy, zwycięską kontrofensywą i to generał Rozwadowski e, powinien e, zbierać laury, ponieważ Piłsudski... E, Mimo, że w ogóle generał godził się nawet na taką formułę, że on jako żołnierz formalnie podwładny nie walczy o te zasługi, to Piłsudski uważał, że on wcześniej czy później, prawda, może wyjść na jaw, więc się lepiej po prostu pozbyć niewygodnego świadka. I to przetrzymywanie jego, tam, tam doszło do tego, że jego po generała e, odmówiono rodzinie prawa do sekcji zwłok. Czyli bano się, że coś może zostać wykryte. Następnie były słynne prześladowania polityczne opozycji, wtrącenie do więzień byłych premierów, nawet Witosa. Były też Wincentego Witosa, wielokrotnego premiera, były też bohatera narodowego walki o Polskość Śląska, Wojciecha Korfantego, o. To były takie no, rzeczy, których ludzie dzisiaj nie pamiętają, że Piłsudski był odpowiedzialny za zrobienie pierwszego obozu koncentracyjnego w Polsce, gdzie w Berezie Kartuskiej, gdzie wtrącano ludzi bez wyroku sądów na podstawie decyzji wojewody, gdzie trafiali publicyści, którzy napisali nieprzychylne komentarze, że bywali przed wojną dziennikarze bici, jak e, publicyści, jak Adolf Nowaczyński, którzy stracili no oko w wyniku. E, Pobicia przez nieznanych sprawców, zwykle w wojskowych mundurach. Słynny e, Tadeusz Dołęga Mostowicz, autor genialnej e, e, książki Kariera e, Nikodemadyzmy, przeszedł w beletrystykę, stał się jednym z najlepiej opłacanych polskich scenarzystów, dlatego że jako publicysta został prawie skatowany na śmierć, bo napisał coś niepochlebnego na temat Piłsudskiego. E, Cały reżim sanacyjny doprowadził do wybrania na stanowiska wojskowe, krótko mówiąc, krewnych znajomych królika, kolejni niekompetentnych, których główną kompetencją było włożenie w cztery litery piosudskiemu jego otoczeniu. Polscy generałowie przed wojną byli, opł byli opłacani lepiej, zarabiali więcej niż niemieccy, mimo że Polska była bardzo biednym państwem, cztery razy biedniejszym od Niemiec. Byliśmy po prostu takim zaściankiem Europy. I tam się dobrze żyło w Polsce sanacyjnej tylko i wyłącznie litą władzy. Więc Piłsudski, w ogóle sam zamach majowy kosztował prawie 400 ofiar. Oficjalnie było to 379, faktycznie trochę więcej. I to jest krew, którą na rękach ma Piłsudski. I ten człowiek w Polsce jest dzisiaj cały czas honorowany. Ma swoje ulice, ma swoje place. Dzisiaj się mówi o tym, że jest to wielki Polak. To nie był wielki Polak, to był po prostu bały człowiek, dosyć sprawny. Człowiek, który sfałszował historię na swój temat w podręcznikach, który uczynił dzień 11 listopada dniem odzyskania niepodległości, w sytuacji, w której był to dzień, w którym tak naprawdę zagrożono całemu wysiłkowi, który był wdłożony w odzyskanie Polski. I jedną z rzeczy, którą powinniśmy właśnie zrobić, jest dokonanie rewizji tego. Więc prawda o Józefie Piłsudskim jest taka, że ten człowiek powinien mieć miejsce w polskiej historii jako przykład tego, w jaki sposób można dążąc do kreowania własnej wielkości, próżności, bo Piłsudski nazywał siebie największym rycerzem ojczyzny, którego, którego ma od czasu Bolesława Chrobrego. Taki skromny koleźb. Zresztą tam. Jego śmierć też jest taka, no, bo umierał nie na chorobę nowotworową, ale na chorobę weneryczną, dość wstydliwą, której się nabawił dzięki możliwemu życiu erotycznemu. I e, pod koniec życia, po prostu krótko mówiąc, odwalała mu palma, ponieważ choroba e, atakowała mózg i to skutki tego były dla polityki, dla państwa opłakane. Drodzy Państwo, jeżeli się podobało, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jankińskie historia i udostępnianie tego materiału jak najszerzej.